Jest to Wrocław, Plac Strzelecki 2. Jest to Wrocław, Nadodrze, Plac Strzelecki 2. Jest to Wrocław, Nadodrze, Plac Strzelecki 2. Wewnętrzna klatka schodowa, wyjście od podwórka. Pierwsza narożna brama, powtarzam, jest to pierwsza narożna brama ulic Pomorska i Plac Strzelecki. To jest tuż przy dworcu Nadodrze, ok? Więc załóżmy, że ja mam tutaj zakaz zbliżania, tak? Załóżmy case study number 1, ok? Przypadek numer 1, case study number 1. Więc dobrze, liczmy metry, aż nam tak wyjdzie do tych 50. Czego ja tutaj nie mogę robić i kto to będzie liczył i odkąd, ok? Więc tutaj jest nowy budynek i tam są lokale usługowe i różne inne, które mógłbym wynająć, być klientem, chodzić po towary, doradztwo, usługi i te klimaty, ok? Więc tu jest nowy budynek, którego nie było 6 lat temu, nie było go, więc jak mamy zakaz zbliżania, to tak liczymy. Tutaj będzie już, załóżmy, że tu będzie 3 metry, tak? 3 metry, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Dobrze. Stanąłem, żeby tutaj było tak równo. Dobrze. Tutaj w jakiejś klatce gość miał komputery, ok? Tutaj w jakiejś klatce miał gość komputery, naprawę, miał ogłoszenie, ale po tamtej stronie, więc jako sąsiad chciałem tutaj wejść do niego boczną klatką, ok? Po prostu chciałem wejść boczną klatką do niego, nie od ulicy, ale od podwórka, ok? Czy to jest jasne? Więc tutaj wyszło mi 15 metrów i tutaj te 4, tak? 4 metry to jest załóżmy około 19 metrów tutaj, gdyby ktoś miał jakiś biznes albo coś odebrać. Więc tutaj miałbym 19 metrów do tej klatki. Tutaj chciałem zobaczyć, co mogę, a co nie mogę, że jest zakaz parkowania. Dobrze, było 15, tak? 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, ok?
Równo liczę i równo staję, żeby było to dobrze do zapamiętania. Więc mam teraz 25 metrów odległości od tamtego budynku. Tu następna klatka schodowa. Tu na pewno ten człowiek ma te komputery. Jak nie w tej pierwszej klatce, to w tej drugiej klatce schodowej ma gość komputery. Więc chciałem po sąsiedzku od podwórka wejść do tej firmy, do tego człowieka, żeby odebrać komputer z naprawy, albo zamówić komputer do złożenia, albo cokolwiek, ok? Więc tutaj miałem 25 metrów, daję tutaj 4 metry do wejścia, tak? Czyli 29 metrów miałbym tutaj do tego człowieka. Ja mam zakaz zbliżania 50 metrów, więc ten człowiek z komputerami już jest w plecy, ok? Dobrze, więc tu jest nowy budynek, to jest nówka budynek. Więc tutaj jest 25 metrów by szło, tu do tej uliczki, pamiętamy, zobaczmy. Nowiutki budynek, to jest ulica Ptasia. Nóweczka budynek, nóweczka budynek. Jeszcze nawet nie jest zakurzony wcale. Literki O, tutaj jest nawet widać, że jest nawiew, działa i te sprawy. Więc to jest nóweczka budynek. Więc do niego, aha, do tej części mam 25 metrów, tak? To na zewnątrz miałbym 30. Gdybym obszedł ten budynek od ulicy, bo jestem od strony podwórka, to miałbym 30 metrów tam, ok? To mi się super podoba tutaj, ok? Że jest to tutaj taki jakiś krawężnik, nie wiem, na samochody, czy na rowery, czy jakoś tak. Tutaj sobie różne takie zabawki stoją, jak widać. I te sprawy, ok? Dobrze, więc tutaj miałbym 25 metrów, ok? 25 metrów, dobrze. 6, 7, 8, 9, 30, tak? Tu jest brama 46, już mam 30, tak? Raz, dwa, trzy, cztery. 34 metry tu jest i tam są jakieś informacje takie komunalne. Tam jakaś uwaga jest, zakazy są, co można, co nie można, ok? Więc tam są zakazy, chciałem się z nimi zapoznać, żeby wiedzieć. Więc tutaj mam 30 metrów, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No więc tak, 35 metrów to ja mam tutaj do chodnika, widzicie? Więc idealnie tutaj jest widać budynek posadowiony, więc tutaj do chodnika mam mniej więcej licząc 35 metrów. Czy to jest jasne, że mam tutaj 35 metrów, ok?
Więc tu mam 35 metrów od tamtego budynku. Dobrze, aha, czyli tak, to jest stary budynek, ten od narożnika, a ten jest nowy budynek. To jest nowy budynek, ulica Ptasia, ok? Teraz daję z większej perspektywy, żeby było to widoczne, jasne, czytelne, ok? Więc tu jest stare budownictwo, Wrocław nad Odrze, stare budownictwo, ok? Więc od ulicy są budynki, a tu jest nowy budynek i do niego mam, idąc od podwórka, 35 metrów, ok? Mam do niego 35 metrów tutaj, ok? Czy to jest jasne? 35 metrów mam tutaj właśnie do tego przejścia. Więc tu mamy lokale usługowe, tam widać cały czas, oraz wejście do targowiska. Więc jak mam 35 metrów do wejścia, aha, do wyjścia, tak? To jest tutaj wejście do targowiska, to jest targowisko. Ulica Ptasia, targowisko. Ulica Ptasia, targowisko. To jest ulica Ptasia, targowisko, ok? No, to zależy, bo sądownictwa można nie lubić. Powtarzam, sądownictwa można nie lubić, ok? Dobrze, więc miałem 35 metrów, więc proszę sobie na mapach Google zobaczyć, ile tutaj miałbym do wejścia na targowisko, ile miałbym, ok? Dobrze, więc to jest ten budynek. Tutaj delikatnie. O właśnie, tam będzie widać. Tam jest właśnie tutaj, no, to przejście, wjazd na podwórko. Ile tu miałbym? 8 metrów? Więc tutaj, gdzie stoję, miałbym 8 metrów, ok? A to jest wejście na targowisko. Tadam. I są tutaj kioski, ok? Czyli to jest wejście na targowisko. 35 metrów i 8. To by było 43 metry, tak około, na upartego do wejścia na targowisko, ok? Więc proszę sobie zobaczyć, że tutaj jest targowisko, jakiś taki większy ten ogląd. To jest Wrocław, ulica Ptasia, targowisko, dzielnica Śródmieście nad Odrze, Ołbin, tak można powiedzieć. Więc zobaczmy. Ja mam zakaz zbliżania na 50 metrów, więc pokazałem Wam, kto tutaj po prostu cierpi jak najbardziej na tym.
Ile biznesów i przedsiębiorców cierpi na tym. Ludzie, słuchajcie, ludzie Polacy, do was mówię, kurczę, ogarnijcie się, do was mówię. Więc jeśli państwo polskie, przestępcze, pisowskie, parszywa zmiana, okupanty ziemi słowiańskiej, dał mi korporacyjny, powtarzam, korporacyjny, okupacyjny zakaz zbliżania i tam ustalił sobie jakąś odległość taką czy inną, to oznacza, że pokazałem wam, ile tutaj przedsiębiorców cierpi i brak ruchu w interesie jest, ok? Bo tutaj nie ma żadnej mojej działalności gospodarczej, biznesowej i tak dalej, i tak dalej, ok? Ponieważ państwo polskie bezprawnie mi tu zabrania być, ok? Jeszcze raz, państwo polskie bezprawnie mi tu zabrania być, ok? Czyli żyć, czyli funkcjonować i tak dalej, i tak dalej. Czy to jest jasne dla wszystkich, ok? Czy to nie jest jasne? Dobrze. Żeby żyć, to trzeba coś jeść. A żeby coś jeść, to trzeba wejść na targowisko tutaj. Więc tutaj mam 43 metry do wejścia na targowisko i nikt temu nie zaprzeczy. Powtarzam, nawet nikt niech nie próbuje czegokolwiek zaprzeczać, bo no nie wyjdzie jemu. Więc jeszcze mam około 7 metrów, około 7 metrów, żeby wejść na targowisko. Więc to targowisko takie sobie jest i tam 7 metrów to może byłby tam jakiś trzeci albo czwarty kiosk, czwarta budka. Więc po prostu chciałem sobie zrobić zakupy tutaj i coś kupić do jedzenia i tak dalej. Więc liczyliśmy odległość od tamtego budynku, a to jest plac Strzelecki po prostu. Dobrze, więc 35 metrów od bramy wewnętrznej. Co tu jest? To jest Amanda, hurtownia tkanin i dodatków ślubnych, ok? Czyli jeszcze tutaj miałbym, załóżmy 35, aha, czyli załóżmy, że miałbym gdzieś jeszcze 10 metrów od tego wejścia, tak? To jest wejście narożne. 10 metrów to policzmy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Czyli załóżmy tutaj Netia, to jest Netia, tak? Czyli tutaj 50 metrów by było, gdyby jakąś miarką to liczył, tak? Co tu jest, Adam? Uwaga, obiekt monitorowany, jest wideofon i te sprawy, czyli tutaj właśnie do tej studzienki po prostu zakaz zbliżania obowiązuje, ok? Więc pokazałem Wam, co robi PiS, ok? Co robi PiS, jakie bezprawne działania robi PiS, ok? Aha, czyli załóżmy, akurat tu jest koniec targowiska, tak? Akurat tu by był koniec targowiska, bo jest taka boczna dróżka, taka dodatkowa. Więc mógłbym spokojnie robić zakupy i nikt by temu nie zaprzeczył, nikt. Co oznacza, że pisowskie państwo musi ponieść konsekwencje, skoro bezprawnie, powtarzam, bezprawnie, to jest takie prawo z dupy wyjęte, pisowskie, które mi zabrania po prostu tutaj funkcjonować, ok? Tutaj oczywiście, że może być tam coś od podwórka, jakieś biznesy, jakieś wejścia od bramy, jakaś działalność gospodarcza, albo załóżmy w tamtą stronę, no, idąc te 50 metrów od tamtej bramy, co zaraz zrobimy, dzięki.